A mówi się, że pośpiech jest wskazany przy łapaniu pcheł. Idziemy do Jezusa. Idziemy do Jezusa. Jezu utajony w białym kawałeczku chleba, Jezu obecny w milionach tabernakulów na całym świecie, a jednocześnie przychodzący do naszych serc jako Bóg miłości, wzywający nas do konkretnych decyzji, których tak bardzo oczekujesz od naszego życia, byśmy tę miłość, którą Ty sam nas obdarowujesz, zanieśli światu. Dzisiaj przychodzimy do Ciebie, bo wiemy, że od Ciebie kolejnego dnia naszego życia mamy czerpać miłość. Tylko głupi człowiek nie boi się ran, ale roztropny na nie pozwala, aby jakikolwiek strach przed cierpieniem odwrócił go od świętej drogi życia, gdyż to oznaczałoby unikanie lżejszych cierpień, by pogrążyć się w o wiele bardziej dotkliwych, napisał święty Tomasz Morus. Nie chcemy być, Jezu, głupcami i przechodząc nawet przez najróżniejsze trudności w naszym życiu, chcemy jasno widzieć ten cel, do którego zmierzamy, Panie. Działaj w nas, Jezu. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w pokoleniu Judy. Witajcie, kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo mnie cieszy wasza czujność, bo wczoraj, kiedy nagraliśmy filmik, to już na koniec zobaczyliśmy, że żeśmy się nie przywitali. No i od razu wasze reakcje i to jest bardzo dobre. Natomiast nie o powitanie chodzi, chociaż w tekście dzisiejszym chodzi o powitanie. I wcale nie jest to prowokacja wczorajszego filmiku, by dzisiejszy temat wyjaśniać. Maryja idzie z pośpiechem. Niektórzy nawet poukładali dowcipy, że to Józef miał na nazwisko Pośpiech, bo gdy udali się, i tam jest kilka razy Maryja z Józefem udali się z pośpiechem. Są więc na ten temat także zabawne katolickie czy chrześcijańskie szerzej dowcipy. Natomiast nas interesuje ten pośpiech Maryi dzisiaj wobec rozważania, które mamy podjąć. I nie chodzi o jakąkolwiek zabawę wobec tego, co rzeczywiście się działo w życiu Maryi. Maryja była zdeterminowana.
Czym? Doświadczeniem miłości Pana Boga. Tak naprawdę doświadczenie miłości Pana Boga sprawia, że jesteśmy wypychani do konkretnej aktywności. Człowiek, który zaczyna doświadczać tego, jak bardzo Pan Bóg działa w jego życiu, no w pewnej chwili nie jest w stanie zostać na tym etapie, na którym jest. Maryja jest tego dowodem. Ona, doświadczając odpowiedzi, które nie były z tego świata, to były odpowiedzi od anioła Gabriela na jej pytania. Z czym się mierzy? Ano z tym, żeby sprawdzić, czy to, co powiedział anioł Gabriel, faktycznie stanie się rzeczywistością w jej życiu wobec tego, co anioł Gabriel obiecał przy spotkaniu z jej krewną Elżbietą. Tak naprawdę to w Maryi spełnia się Psalm sześćdziesiąty drugi, werset dwunasty. Pan powiedział raz, dwa razy to słyszałem. Ponieważ powiedział przez anioła to, co było zapowiedzią obietnicy, która za kilka dni miała być zrealizowana w spotkaniu Elżbiety z Maryją. To stąd ten pośpiech. To chce ksiądz powiedzieć, że pośpiech jest potrzebny, czy nie? Przecież Kościół tak wiele lat rozeznaje na przykład najróżniejsze objawienia. Kościół przygląda się pewnym rzeczom, analizuje. Moi drodzy, pośpiech jest potrzebny, ale w takim wymiarze, w jakim będzie on wypełnieniem woli Bożej. Gdyby Maryja zwlekała z tym, co stało się w momencie doświadczenia łaski, która spłynęła na nią podczas zwiastowania, to tak naprawdę w jaki sposób miałaby dalej wejść w konsekwencje tego, co stało się podczas tego zwiastowania. Można odwrócić tą sytuację albo pokazać ją na poziomie innej sytuacji biblijnej. Kiedy Jezus idzie brzegiem jeziora i powołuje uczniów, oni natychmiast zostawiają sieci i idą za Jezusem. Kiedy Zacheusz siedzi na drzewie i obserwuje Jezusa, to ten moment, który powoduje zejście, jest bezpośrednią konsekwencją spotkania z Jezusem. Zatrzymanie Marty podczas przygotowywania posiłku w Betanii jest wynikiem tego spotkania.
To o ten moment chodzi z dzisiejszych czytań, z dzisiejszej Ewangelii. Wybrać się z pośpiechem. To znaczy wybrać się w tym momencie, w którym potrzeba się wybrać do zadań, które trzeba wypełnić. No bo jak będzie wyglądał pośpiech w przygotowaniu stadionu, który zacząłem przygotowywać, kiedy jest to pewna perspektywa? Przykładowo, no będzie wyglądał w ten sposób, że na dzisiaj, nie odkrywając jeszcze tego, co musi być zakryte, mam wykonać to, co wykonać powinienem. Dla wielu spośród nas pośpiechem będzie po dzisiejszym rozważaniu wziąć kartkę i długopis i zaplanować dzień, by nie stracić niedzieli. By był czas na odpoczynek, no bo to przecież dzień pański. By był czas na modlitwę, no bo przecież tego dnia w sposób szczególny oddajemy Mu chwałę. By był czas na kontakt z bliskimi, no bo tego zawsze jest za mało, gdyż często nie widzimy sensu budowania relacji, a potem dziwimy się, że doświadczamy jakiegoś opuszczenia, jakiegoś pozostawienia samym sobie, czy w końcu tego, że myślimy o sobie w sposób nieprawdziwy, bo przez pryzmat tego, jak my myślimy o sobie, nie patrząc, jak inni także przeżywają obecność z nami. W czym dzisiaj potrzebujesz pośpiechu? Jaką decyzję potrzebujesz podjąć, żeby z tej decyzji wynikało konkretne dobro? Być może, i tu może kogoś zaszokuję, dzisiejszego dnia, bo przecież to już tak blisko do świąt, pomyślisz o prezentach. Ojej, ksiądz o prezentach też myśli? Oczywiście. Są to znaki miłości wobec drugiego człowieka. A niektórzy jeszcze w Wigilię biegają po sklepach. Może w tym ostatnim tygodniu będziesz mieć już sprecyzowane to, co chcesz kupić, chociaż to ostatni dzwonek, bo tak naprawdę człowiek, który z pośpiechem podchodzi do kupowania prezentów, kupuje je wtedy, kiedy są one najtańsze, czyli prezenty na gwiazdkę zasadniczo kupujemy we wrześniu, w sierpniu. <laughs> No tak, myśląc o tych, do kogo ten prezent tak naprawdę chcemy skierować.
Śmieję się gdzieś wewnętrznie sam do siebie, ponieważ razem z Grzegorzem Miecznikowskim napisaliśmy książkę. Kiedy usłyszałem po raz pierwszy jego świadectwo, miałem doświadczenie, że mam z nim przeprowadzić wywiad, że to wszystko jest tak budujące i podprowadzające ludzi do tego, żeby oni mogli poznać Boga, który kocha, Boga, który wkracza w życie człowieka, że tak się stało. I w tym roku wydaliśmy książkę. Poczekajcie, kochani. A, jest tutaj. Miłość chodzi ulicami. I to też może być prezent. Ja wam powiem, że całość tej kwoty akurat, którą podepniemy pod zrzutką, jest przeznaczona na jego wyprawy ewangelizacyjne i misyjne, więc tak naprawdę cieszę się, że będziemy mogli pobłogosławić. Wy, kupując tę książkę, ja reklamując, pokazując Grzegorza jako taki znak, przez który Pan działa we współczesnym świecie. A dzisiejsze zadanie to nie tyle kupno <laughs> książki, co coś, co może pomóc waszej parafii. Powiecie, o czym ksiądz mówi tak zupełnie na koniec filmiku. Moi drodzy, jako Fundacja S M S z Nieba od kilku lat zbieramy jeden procent podatku i chcemy pomóc waszym parafiom. Ktoś powie, w jaki sposób? O czym ksiądz teraz mówi? Zapraszam, żebyście w opisie, tam gdzie jest link, jak pomóc twojej parafii, zapoznali się z procedurą, jak możecie przez naszą fundację zbierać jeden procent podatku dla waszej parafii. Zobowiązujemy się, tak zrobiliśmy to w tym roku, sto procent tego, co nazbieramy, przekazać tej konkretnej parafii. Ktoś powie, udało wam się coś zebrać dla jakiejś parafii? Słuchajcie, kiedy pierwszy raz na taką większą skalę powiedzieliśmy o tym, to ksiądz po jednych ogłoszeniach w parafii, proponując swoim parafianom według tej procedury, którą tam, o której tam przeczytacie, doprowadził do tego, że w małej parafii z jednego procentu ludzie przekazali na dzieła, które robi, konkretne dzieła, trzy tysiące trzysta złotych w małych kwotach.
To jeden z przykładów przekazania pieniędzy w ubiegłym miesiącu, kiedy z Urzędu Skarbowego otrzymaliśmy płytę z konkretnymi nazwami miejscowości, gdzie mogliśmy przekazać pieniądze na konkretne dzieła danego księdza. To jest to, o czym wam dzisiaj mówię. I wasze zadanie? Najpierw sami poczytajcie w linku, w opisie, na czym to polega, a potem zaproponujcie to księżom proboszczom. Jest tam podany kontakt, wszystko po kolei z całą procedurą mamy tam opracowane. Na cały dzień dzisiejszy, aha, w komentarzach, słuchajcie, w komentarzach napiszcie jeszcze, jakie prezenty kupiliście albo kupicie. Niech to będzie uwielbienie Pana Boga w dniu dzisiejszym, bo cokolwiek robimy, wszystko na chwałę Bożą czyńmy. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen.